Osoby niebezpieczne, z ograniczonym dostępem do broni. Biden zadecydował U S A, ustawa o broni palnej z podpisem Bidena ma ograniczyć dostęp. Ustawa, która ma między innymi ograniczyć dostęp do broni niebezpiecznym ludziom i zwiększyć fundusze na system ochrony zdrowia psychicznego, została podpisana przez prezydenta U S A Joe Bidena. To ważny dzień, podkreślał amerykański przywódca. Chociaż ustawa nie przynosi wszystkiego, czego bym chciał, zawiera postanowienia, do których od dawna wzywałem, a które będą ratować życie. Wiem, że jest jeszcze wiele do zrobienia, ale jest to ważny dzień, podkreślił Biden. Poparcie w Izbie Reprezentantów. Ustawa znalazła w piątek poparcie u większości członków Izby Reprezentantów, a w czwartek Senatu. Przerwała trwający niemal od trzech dekad impas w Kongresie U S A w sprawie zwalczania przemocy z użyciem broni palnej. Dokument ma na celu ograniczenie dostępu do broni osobom w wieku osiemnaście dwadzieścia jeden lat z przeszłością kryminalną. Ustawa ma utrudnić też nabycie broni sprawcom przemocy domowej i stanowiącym zagrożenie dla społeczności. Inicjuje programy bezpieczeństwa w szkołach i ochrony zdrowia psychicznego młodzieży.